Przygotowania troszeczkę takie, bym powiedział, z niespodziankami, ponieważ z przykrymi niespodziankami, ponieważ kontuzja Juri Żigajewsa to jest ostatni temat, który się pojawił tutaj na dniach i możemy tylko ubolewać, że straciliśmy tego zawodnika i też no, zupełnie kuriozalny przypadek, jeżeli chodzi o samo to zdarzenie. No ale stało się i niestety musi dołączyć do grona tych, którzy się w tej chwili leczą. Nie mamy Alvesza, to już wiadomo. W tej chwili Ben Radzia też jest w takim momencie, gdzie nie może brać udziału jeszcze w zajęciach na 100%, w związku z tym dość duża grupa zawodników, z której nie możemy skorzystać. Zmiany na pewno mamy znów kilka takich wariantów, które sobie przygotowaliśmy i personalnych, i oczywiście jeżeli chodzi o sposób na to, jak grać z Lubinem. Myślę, że już możemy powiedzieć, że zmiany w osiemnastce nastąpiły, w związku z tym należy się spodziewać tego, że mogą być również zmiany w wyjściówce. Jest Emil Wrażeń, którego zaprosiliśmy do osiemnastki, zawodnik, który jest w młodej ekstraklasie, jest Sebastian Ceglarz. To jest tych dwóch zawodników, którzy dołączyli do tej osiemnastki. Krzysiek Ostrowski pojechał, za chwilę pojedzie na mecz z młodą ekstraklasą. Pojechał również Sebastian Radzio, ponieważ ten zespół gra jutro o 11:00. Musieliśmy już podjąć decyzję po wczorajszym treningu. Nie jest to ani w nagrodę, ani za karę, żebyśmy się też dobrze tutaj zrozumieli. W porozumieniu z zawodnikiem podjęliśmy taką decyzję, że będzie to dla niego jak gdyby mecz, w którym no, ja bym bardzo chciał, i on też, żeby zagrał w pełnym wymiarze. Zobaczymy, czy te problemy, o których wiemy odnośnie Krzyśka i to, co gdzieś tam się na dniach wyjaśniło, mam nadzieję, że to będzie temat, który jak gdyby rozwiąże sprawę związaną z troszeczkę słabszą dyspozycją tego zawodnika. Wierzę w to i wierzę, że w następnych meczach już będzie zupełnie innym zawodnikiem i ten problem powoli będzie schodził. Myślę, że jest to też sposób na to, żeby się do końca przekonać o tym. I no, gdzieś tam nie bez kozery Krzysiek też to podkreślał, że no, on wie, gdzie jest problem i my też wiemy i musimy temu chłopakowi dać czas na to, żeby to się rozwiązało, bo wiemy, że tkwi w nim duży potencjał, na pewno w pełni dyspozycji jest to zawodnik, który będzie się tu bił o jedenastkę.
Ostatnio nie miałem okazji wystąpić w meczu z Bełchatowem. Po rozmowie z trenerem dostałem kilka dni wolnego. Teraz jestem już do dyspozycji trenera i jeśli pojawię się na boisku, to postaram się zaprezentować z jak najlepszej strony. Gra w reprezentacji jest dla mnie równie ważna jak gra w klubie, więc nie chcę, żeby te dwie sprawy ze sobą kolidowały, więc myślę, że w przyszłości będzie to tak dograne, że nie będzie reprezentacja miała wpływu na grę w klubie. Gra w reprezentacji jest dużym wyróżnieniem dla mnie, ale w klubie i w Ekstraklasie mogę rywalizować z bardzo dobrymi zawodnikami. Nie chcę po prostu wybierać.
Ja mogę mówić o drużynie, którą też analizowaliśmy. Na pewno jest to zespół, który jest stabilny, jeżeli chodzi o defensywę, a zmienia ustawienie i personalnie się zmienia, jeżeli chodzi o formacje ofensywne. To na pewno jest niewiadoma i tutaj możemy się spodziewać różnych wariantów. Natomiast myślę, że jeżeli chodzi o defensywę, to zespół stabilny i raczej tutaj się tych niespodzianek jakiś nie powinno być. Wiadomo, że wszyscy mogą grać, nikt nie pauzuje, więc na pewno przyjdzie zespół zmobilizowany, optymalny i ze swoimi celami do zrealizowania. Rzeczywiście potencjał tej drużyny jest duży i musimy to wziąć pod uwagę. Na pewno życzyliby sobie innego startu i innej zdobyczy punktowej, natomiast na pewno jest to drużyna o dużym potencjale i kadrowym, i też o sporych umiejętnościach, także podchodzimy do tego bardzo ostrożnie, z szacunkiem dla rywala, nie patrząc na jego miejsce w tabeli, bo wiemy dobrze, że jeszcze jest za wcześnie, żeby rozdzierać szaty, czy to jest już tak, czy tak. Po prostu uważam, że jest to solidny zespół, który ma bardzo dobrych zawodników, a sprawa ich wyników to jest sprawa w tej chwili, no, to jest ich problem, ale na pewno jest to zespół, który potrafił grać dobrze z Wisłą, który potrafił dobrze grać z Cracovią. Nie przełożyło się to na wyniki, ale na pewno możemy powiedzieć, że solidny zespół z dobrymi piłkarzami. Pamiętamy, że ten zawodnik, tak można powiedzieć, wzmocnił zespół Zagłębia i będziemy tego świadomi również w tym meczu, który będzie za chwilę. Na pewno znamy dobrze Darvydasa, wiemy, na co go stać i też rozumiemy, jaką chciałby przeżyć przygodę w najbliższym meczu, ale zrobimy wszystko, żeby to odłożyć na późniejszy czas.
Problem, który sobie na co dzień regulujemy, rozmawiamy z zarządem, piłkarze, trenerzy, zawodnicy i myślę, że tutaj jest najlepsza droga do tego, żeby to rozwiązać. Staramy się im bliżej meczu koncentrować przede wszystkim na spotkaniu i na tym, co jest w najbliższym meczu. Myślę, że ci zawodnicy, którzy są, ta kadra, ta grupa ludzi potrafi się skoncentrować na meczu i te sprawy potrafi zostawić na drugim planie. Na pewno są to ważne sprawy, istotne, staramy się je rozwiązać i ta koncentracja, mam nadzieję, nam nie ucieknie, jeżeli chodzi o mecz.